Zjednoczone Emiraty Arabskie ostrzegły Izrael, że jakikolwiek ruch w kierunku aneksji okupowanego zachodniego brzegu Jordanu może potencjalnie postawić pod znakiem zapytania los porozumień abrahamowych. Starszy emiracki dyplomata Anwar Gargasz napisał w poście na X, że naruszanie perspektywy rozwiązania dwupaństwowego i wkroczenie na okupowany zachodni brzeg Jordanu oznaczałoby koniec integracji regionalnej. Jego post łączył się z postem innej emirackiej urzędniczki, która rozmawiała z izraelskimi mediami i która wydała podobne ostrzeżenie, sugerując, że los historycznych porozumień stanie pod znakiem zapytania. Zjednoczone Emiraty Arabskie były siłą napędową porozumień abrahamowych, w których pośredniczył prezydent U S A Donald Trump podczas swojej pierwszej kadencji. W wyniku porozumień Izrael nawiązał również stosunki dyplomatyczne z Bahrajnem i Marokiem. Ostrzeżenie pojawiło się w momencie, gdy Izrael kontynuuje swoją ostatnią dużą ofensywę na dotkniętą głodem strefę Gazy. Izraelskie ataki trwały do późna w środę. Lokalni przedstawiciele służby zdrowia poinformowali, że w ciągu dwudziestu czterech godzin zginęło co najmniej sto trzynaście osób.